Dobry wieczór. Witam Was bardzo serdecznie w Dublin City F M. Przed mikrofonem Kasia Forest. Dziś w naszym kolejnym odcinku serii Wydarzenia na Zielonej Wyspie mam przyjemność gościć Joannę Słaboń, organizatorkę Polonijnego Forum Zdrowia Irlandii. Witam Cię, Joanna, bardzo,
Dzień dobry, dzień dobry wszystkim.
bardzo, bardzo serdecznie po raz pierwszy na antenie Dublin City F M. Zanim przejdziemy do rozmowy na temat Polonijnego Forum Zdrowia, proszę Cię, powiedz parę słów o sobie.
Dzień dobry, pozdrawiam całą Irlandię. Jestem z, z wykształcenia filozofem, natomiast piętnaście lat temu pojawiłam się na dwadzieścia już prawie na Zielonej Wyspie i całe moje życie zmieniło się w kierunku pracy z ciałem, różnych terapii naturalnych. To w Irlandii właśnie odkryłam taki masaż jak Lomi Lomi i przez wiele lat też w Irlandii prowadziłam swój gabinet. Potem wyjechałam na kilka lat też do Szwajcarii, gdzie pracowałam w różnych spa. Skończyłam szkołę dwuletnią w Irlandii jako technik masażysta, różnego rodzaju też kursy terapii naturalnych, na przykład w Indiach byłam kilkukrotnie, kilkukrotnie też jakieś masaże tajskie. No i od, od um, dwóch lat jestem w Polsce, gdzie też prowadzę swój gabinet. Natomiast w Polsce też zetknęłam się z taką działalnością społeczną. Współ, współtworzyłam i pomagałam organizować w tym roku i dwa lata temu Harmonię Kosmosu, taki duży festiwal. No i też gdzieś w moim życiu ta działalność społeczna często się przewijała. Byłam w różnych stowarzyszeniach, nawet na początku, mając szesnaście lat w partii politycznej, także ta działalność społeczna zawsze była mi bliska. No i od w zasadzie marca, bo w marcu odbyło się pierwsze Polonijne Forum Zdrowia w Irlandii, taki pomysł powstał, żeby tą Polonię w Irlandii zebrać w jednym miejscu, żeby się spotykać, żeby też zorganizować taką imprezę, gdzie ludzie mogą po prostu się poznać.
Trochę już zaczęłaś tutaj opowiadać o tym, co Cię skłoniło do zorganizowania tego wydarzenia. Temu wydarzeniu przyświeca taka piękna misja, czyli wzbudzanie, wzrost świadomości, jeżeli chodzi o, o zdrowie oraz o dobrostan. Jakbyś mogła coś więcej na ten temat opowiedzieć?
Tak, no ze względu na też jakby moje nakierowanie w życiu i jakieś tam moje, moje pasje, no to ten temat jest, jest mi najbliższy. Sama też wiele różnych procesów przeszłam i różnych terapii próbowałam, także to, to jest taka po prostu droga, przygoda z samym sobą, ale też przygoda z moimi pacjentami i różnymi terapiami, więc no ten temat jest mi bliski, więc w, Jeżeli o to chodzi, no to, to, to wiadomo, że w tym kierunku jestem wykształcona i będę pewne rzeczy rozumieć. Natomiast bardzo też widzę taką potrzebę, szczególnie po pandemii, spotykania się, tak? Polonia w Irlandii jest dosyć duża, jest to prawdopodobnie druga co do, pierwsza czy druga co do wielkości mniejszość narodowa. I widzę taką po prostu potrzebę odnowienia tych, tych stosunków społecznych, ale nie tylko tych opierających się właśnie na mediach społecznościowych czy jakichś spotkaniach online, ale przede wszystkim spotkania się na żywo, tak? Widzę tutaj, jak, jak fantastycznie ludzie potrafią wchodzić ze sobą w różne kontakty na tych festiwalach świadomościowych w Polsce. I myślę, że to jest bardzo, bardzo fajna rzecz, której brakuje trochę w Irlandii.
Tak, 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 zgadzam się z Tobą.
Także tak.
Ja też to obserwuję z różnych punktów widzenia, to co się tutaj wydarza na Zielonej Wyspie i, i wydaje mi się, że takich projektów nigdy nie jest za mało i bardzo się cieszę, że kolejna inicjatywa się pojawiła. Dlatego chciałam Cię zapytać, bo no właśnie w marcu odbyła się pierwsza edycja Polonijnego Forum Zdrowia i pytanie, z jakimi musiałaś się zmierzyć właśnie podczas organizacji tego wydarzenia wyzwaniami i co się tam też, wiesz, jeżeli chodzi o współpracę, podziało.
No nie była to na początku jakieś, nie było to wielkie wyzwanie, jakaś duża impreza, tak, zupełnie budowana od zera w zasadzie, tutaj z, z poziomu tego, że ja jednak mam tam dużo znajomych, przyjaciół, rodzinę, ale na co dzień mieszkam w Polsce, więc to, to, to po pierwsze to nie jest takie proste <laughs> technicznie, żeby te miejsca zobaczyć i, i rzeczywiście być na miejscu i tym zarządzać. Natomiast no, takim, takim punktem, takim dosyć trudnym było znalezienie właśnie takiej przestrzeni, która by nas przyjęła z tym projektem. No dużo tych, jeden, jedno z takich centrów, tak zwanych community center, bardzo fajne miejsce zresztą i przestrzeń bardzo piękna, natomiast no, odmówiono nam, ponieważ nie jestem związana, prawda, nie jestem mieszkańcem tego miasta. Myślę, że, że to były te względy. Na, na ostatnią chwilę gdzieś tam nam odmówiono tego, ale miałam bardzo duże wsparcie dziewczyn, które tam mieszkają. Szczególnie tutaj Ania Razmenet była bardzo zaangażowana i pomagała mi. Teraz Maja też, Maja Zachorska, która też tworzy różnego rodzaju projekty w Irlandii. No i, no i udało się, prawda, znaleźć miejsce docelowo, w którym odbyła się ta impreza.
No więc no, bez pomocy osób, które tam mieszkają, raczej nie byłoby to wszystko możliwe.
W tym programie możemy znaleźć wiele ciekawych wykładów i warsztatów prowadzonych właśnie przez ekspertów z różnych dziedzin zdrowia. Byś mogła właśnie opowiedzieć, jakie kryteria były zastosowane, jeżeli chodzi o dobór prelegentów i również może jakbyś mogła opowiedzieć, jaki jest program tegorocznej imprezy.
Tak, no kryterium, kryterium było dosyć takie proste, bo chodzi o zdrowie i chodzi o szeroko pojęte zdrowie, nie tylko fizyczne czy psychiczne, ale też o po prostu taki dobrostan, takie, takie życie um, pozytywne na co dzień. Natomiast bardzo mi zależało, żeby to były takie terapeutki czy terapeuci, osoby, które rzeczywiście ten dobrostan innych osób wspierają i niekoniecznie osoby, które gdzieś narzucają pewne rozwiązania, tylko właśnie promują takie bardzo, bardzo proste i efektywne metody, które na co dzień każda osoba może wprowadzać w swoim życiu, czyli właśnie oddech, jak lepiej oddychać, jedno, dwa ćwiczonka, które te osoby potem, uczestnicy mogą sobie wykorzystać, jakieś takie właśnie takie wsparcie mentalne, no po prostu rzeczy, które wydają się być takie trywialne, często taki już, że tak powiem, jesteśmy z pewnymi tematami oswojeni, aczkolwiek wszystkie te metody są bardzo proste, ale muszą być rzeczywiście wykonywane codziennie. Ta systematyczność i samodyscyplina i prowadzi to naprawdę do poprawienia, poprawienia zdrowia, poprawienia dobrostanu tej osoby, tak? Mamy też osoby, terapeutów zajmujących się zdrowiem kobiet, na przykład jest Ania Razmenet, która pracuje z kobietami już od dawna. Napisała też wspaniałe trzy książki. Jest naturoterapeutką i też korzysta z ogromnej wiedzy, wspiera te kobiety mentalnie, także daje im taką właśnie taką siłę do działania, prawda? O to chodzi w tych, tych wszystkich zawodach, żeby tego klienta nie zarzucać ogromem wiedzy, tylko właśnie wspierać, tak, te małe kroki i to wsparcie, żeby ta osoba poczuła się rzeczywiście mocna, żeby poczuła tą swoją wewnętrzną moc, to, że coś, coś w swoim życiu może poprawić czy zmienić. Mamy też takie osoby, które rzeczywiście pracują jako na przykład pielęgniarki. Ania, Ania Kmieciak, która na co dzień też pracuje w służbie zdrowia w Cork, która odkrywa Też ten świat terapii alternatywnych. No nie będę się tu za te osoby wypowiadać, ale mamy naprawdę bardzo dużo ciekawych terapeutów i zachęcałam ich również w swoich wystąpieniach, żeby jakąś jedną małą czy dwie rzeczy takie praktyczne pokazały, podzieliły się jakimś jednym takim life tipem, który potem będą uczestnicy mogli wykorzystywać na co dzień.
Świetnie, Joanna. Właśnie jednym z punktów programu tegorocznej edycji Polonijnego Forum Zdrowia jest panel dyskusyjny, który poprowadzisz go wspólnie z Januszem Zagórskim na temat uzdrawiającej mocy i magii relacji. Jakbyś mogła coś więcej powiedzieć na temat właśnie tego panelu.
Tak, no relacja, jakby zdrowie nie opiera się tylko na tym, jak nasze ciało fizyczne funkcjonuje, czy nasz umysł, czy nawet emocje, ale wiele, wiele z tego, co tak naprawdę nam dolega, wynika z tego, jak, w jakiej relacji jesteśmy do świata, do, do ludzi, czy też nawet jak wygląda ta nasza relacja do jakiegoś tam bytu, absolutu, prawda, czy Boga. Ja będę przypominać taką koncepcję właśnie tych błękitnych stref, czyli tych blue zones. Mam nadzieję tak pokrótce nakreślić te badania, gdzie po prostu naukowcy odkryli miejsca na Ziemi, w których ludzie żyją po sto lat w dobrym zdrowiu i jakie są czynniki, prawda, które na to wpływają. De facto poza jakąś dietą różnorodną i, i um, ruchem fizycznym, bo relacja i właśnie te, te więzi społeczne, rodzinne, tak, to, to, że ludzie spotykają się na żywo, że rzeczywiście pielęgnują te przyjaźnie, no to jest bardzo ogromny czynnik, który pozytywnie wpływa na nasz dobrostan. Janusz też powie o tym, jak mogłoby, czy jak może wyglądać zdrowe społeczeństwo na tym poziomie takim polityczno, polityczno właśnie społecznym, tak? Jak stworzyć takie zdrowe relacje, czy decydować w małych społecznościach o sobie, jak zacząć zmieniać, po prostu angażować się i zmieniać ten, ten świat, ten świat polityki, tej przestrzeni takiej właśnie społecznej, bo to też jest bardzo ważne w dzisiejszych czasach. No i mam nadzieję, że też zachęcimy uczestników do, do zadawania pytań, do dyskusji na ten temat, poznamy ich punkt widzenia.
Dobrze, to jeszcze na chwilkę chciałabym wrócić do samej idei imprezy. Jakbyś mogła właśnie powiedzieć więcej na ten temat, jakby podsumować to, co już w sumie mówiłaś, co jest takim głównym celem tej edycji imprezy, który chciałabyś osiągnąć właśnie organizując Polonijne Forum Zdrowia we wrześniu.
Ten temat zdrowia jest jakby takim może poboczną dla mnie sytuacją, no jest takim pretekstem, prawda, pretekstem do spotkania, bo rzeczywiście, nie wiem, no tak jak w takich społecznościach pierwotnych, czy w jakichś takich małych, małych miasteczkach ludzie po prostu od, od wieków spotykali się, wymieniali się informacjami, wymieniali się doświadczeniem, wiedzą i uważam, że tego brakuje, prawda, tego, żeby pobyć razem, żeby rzeczywiście na żywo porozmawiać z ludźmi, którzy mają jakąś mądrość w sobie, żeby tą energię też pozytywną, prawda, przekazać jeden drugiego, jeden drugiemu. To są naprawdę ludzie, którzy rzeczywiście mają swoje pasje, nie poddają się tej codzienności i tworzą coś i są bardzo pozytywni. I te, te spotkania właśnie to, to mają na celu, żeby po prostu pobyć razem, zobaczyć tych in, te inne osoby, które podobnymi tematami się interesują, no i w podobny sposób patrzą na świat. To jest, wydaje mi się, bardzo potrzebne w tych czasach, kiedy jesteśmy zamknięci w domu i większość czasu spędzamy no, w, gdzieś tam w swojej rodzinie samotnie, żeby wyjść do ludzi i zobaczyć, że nie jesteśmy sami, prawda? Że rzeczywiście tych Polaków alternatywnie myślących jest więcej, że nie jesteśmy sami również na emigracji, gdzieś na wyspach. Możemy tworzyć taką społeczność i, i dla takim wyznacznikiem sukcesu tej imprezy będzie właśnie frekwencja i to, że ludzie będą czuli się tak pozytywnie naładowani, taką właśnie fajną, fajną energią i że rzeczywiście będą, wracając do domu też w swoich małych społecznościach, dążyć do tego, żeby się częściej spotykać czy kreować coś wspólnie. Także tak to widzę. <laughs>
Czy widzisz rosnące zainteresowanie tematem zdrowia, czy właśnie tematyką związaną z holistyką właśnie wśród Polaków na emigracji?
No to zainteresowanie ogólnie rośnie, wydaje mi się, wśród Polaków też w Polsce i w innych miejscach na świecie, ponieważ no, musimy coraz, coraz bardziej rośnie taka świadomość, musimy o siebie jakoś zadbać, że to, to, że żyje nam się lepiej, jesteśmy w lepszej kondycji fizy- psychofizycznej, przekłada się na to, jak bardzo kreatywni jesteśmy też w życiu, ile potrafimy sami stworzyć, że mamy tą energię, prawda, do działania, do do realizowania pasji i ludzie coraz częściej zaczynają rozumieć, że to nie tylko medycyna alopatyczna, która też bardzo dużo pomogła jednak światu i wniosła, natomiast no, trzeba zaopiekować się samym sobą, trzeba szukać takich właśnie metod, które zapobiegają, prawda, tym wszystkim chorobom cywilizacyjnym, które się mnożą na potęgę i bez takiego, tak, takich bardzo prostych metod, takiej higieny codziennej życia, no ciężko zbudować, prawda, to zdrowie. Myślę, że coraz więcej ludzi sobie uświadamia potrzebę, potrzebę właśnie tego zdrowego stylu życia.
Tak, ja myślę, że ten temat jest bardzo potrzebny, więc impreza Polonijne Forum Zdrowia tutaj odpowiada na, na potrzeby wszelkiego rodzaju, bo to nie tylko właśnie tak jak powiedziałaś, że integracja społeczna, ale również wzrost świadomości i też takie wsparcie, bo w grupie siła. I chciałam Cię zapytać jeszcze, wracając do tej poprzedniej edycji, która miała miejsce w marcu, czy coś Cię właśnie szczególnie ucieszyło albo zaskoczyło w przygotowaniach właśnie do poprzedniej edycji? Czy jest jakaś wyjątkowa historia związana z organizacją tego wydarzenia?
Na pewno zaskoczyło i bardzo ucieszyło mnie zaangażowanie tych osób, które rzeczywiście, dziewczyn głównie, które chciały pomóc, tak, i, i dalej pomagają. I w zasadzie ta grupa osób, które się angażują i rzeczywiście chcą pomóc w organizacji rośnie, tak, jest, jest naprawdę taka pozytywna energia się, się zrodziła i gdzieś te przeciwności, które się pojawiły i zawsze się pojawiają, no nie traktowane są jako, prawda, jakiś koniec świata, tylko rzeczywiście dziewczyny mówią, słuchaj, uda, uda ci się, prawda, Ania szczególnie tutaj mówi, no spróbujemy, jak nie, nie poddawajmy się, zobaczymy, jak to wyjdzie. Ja też uważam, że nie należy się poddawać i wielokrotnie gdzieś tam człowiek mierzy się z przeciwnościami, nie zawsze mu coś wyjdzie do końca, ale próbuje dalej, prawda? Zrobimy jeden eksperyment, drugi, trzeci, czwarty i zobaczymy, tak, czy, czy to się udaje, a, a, a wydaje mi się, że na tym polega życie, tak, że kilkukrotnie musimy upaść, żeby się podnieść. Ten, kto nic nie robi, <laughs> no to też nie doświadcza, prawda, nie doświadcza ani sukcesów, ani porażek, tak, więc bardzo mnie to pozytywnie zaskoczyło też, że rzeczywiście postawiliśmy też poprzednim razem na osoby, które też dopiero zaczynają. Nie wszystkie te osoby, pomimo tego, że już praktykują, są na rynku terapeutami i praktykują, to na przykład pierwszy raz występowały publicznie, tak? Pierwszy raz opowiadały o tej swojej działalności i postawili właśnie na te osoby, które nie są jakimiś tam gwiazdami, że tak powiem, w tym świecie holistycznym, tylko właśnie takimi osobami, które chcą wyjść i się podzielić. I to było bardzo miłe patrzeć na to, jak, jak te osoby rzeczywiście się tym cieszą, prawda? Jak buduje się ta relacja pomiędzy nimi, się wspierają wzajemnie. I no, to jest takie, takie przyjemne uczucie dać komuś możliwość właśnie zaistnienia i zbudować taką przestrzeń po prostu dla ludzi, żeby mogli się tam odnaleźć, żeby mogli się pokazać, tak, opowiedzieć o tym, co robią. No i ta, ta energia jest niesamowicie pozytywna wtedy. Jest naprawdę, no jest to taki, takie, takie przyjemne patrzeć, jak komuś się coś udało i cieszy się tym, że, że właśnie to wystąpienie dobrze poszło. Także no, nie mamy takich po prostu osób, które zapraszamy, um, szczególnie jakieś tam gwiazd, tylko właśnie osoby, które rzeczywiście praktykują i, i, i z tej społeczności Polonii irlandzkiej się wywodzą.
To w takim razie co powiedziałabyś tym, którzy właśnie jeszcze wahają się, czy wziąć udział w forum? No, jakie korzyści może właśnie uczestnik wynieść z imprezy?
No, myślę, że przede wszystkim duża ilość wiedzy, prawda? W tym wydaniu też mamy bardzo, bardzo takich ciekawych prelegentów, ciekawe też, ciekawych wystawców. Można poznać te osoby osobiście, dowiedzieć się, jak wygląda z bliska ta, ta praktyka, ale przede wszystkim spotkać się, prawda, z ludźmi, którzy um, mają podobny, um, podobne patrzenie na rzeczywistość, tak, którzy szukają, którzy gdzieś w życiu dążą do czegoś więcej niż tylko takiej suchej egzystencji i po prostu poczuć tą siłę, że nie jesteśmy tak naprawdę tam sami na tej emigracji, gdzieś zaszyci w różnych małych miejscowościach, tylko jesteśmy dużą grupą społeczną, osób rzeczywiście świadomych. I wydaje mi się, że to jest no, na, naprawdę taki duży zastrzyk pozytywnej, pozytywnej energii. Miejsce też jest piękne, bo to jest Shoreline Hotel w Donabate, blisko Dublina. Jest piękna plaża, także można całą rodziną się wybrać na taki event w niedzielę. Mam nadzieję, że pogoda też dopisze wrześniowa. No i to przede wszystkim to spotkanie naprawdę jest to niezwykła wartość. Spotkanie osób podobnych, o podobnych poglądach, wymiana kontaktów, wymiana doświadczeń. Także zapraszam wszystkich serdecznie.
Joanna, teraz czas na to, żeby wyjawić coś, co przygotowałyśmy specjalnie dla słuchaczy Dublin City F M. Otóż, kochani, mamy dla Was konkurs. Jeżeli podoba Wam się idea tej imprezy i chcielibyście przyjść, to wystarczy, żebyście napisali w komentarzu, że tak, chcecie być na imprezie i mamy dla Was, mamy dla, dla dwóch osób, które skomentują, wejściówki.
Mamy dwie, dwie wejściówki, dwa zaproszenia na imprezę. No i będziemy, nie wiem, czy robić losowanie <laughs> tych osób, które dostaną wejściówki, także piszcie do nas i komentujcie.
Tak, skomentujcie, a my myślę, że także zrobimy losowanie na ekranie i d-, dwóch szczęśliwców pojawi się na imprezie forum już we wrześniu. I właśnie, jakbyś mogła teraz na koniec naszego tutaj spotkania antenie Dublin City F M powiedzieć, jak znaleźć tą imprezę w sieci i jak się zarejestrować.
Tak. Tak, jesteśmy na Facebooku, na stronie Polonijne Forum Zdrowia w Irlandii. Tam jest dostępne, jest też wydarzenie Polonijne Forum Zdrowia w Irlandii. Tam znajdziecie informacje, program. Odbędzie się to, tak jak mówiłam, w hotelu Shoreline w Donabate. To jest blisko Dublina, też bardzo blisko tą koleją podmiejską. Wydarzenie rozpoczyna się około dziewiątej trzydzieści. Zapraszamy już wszystkich uczestników do sali konferencyjnej. No i zakończymy mniej więcej o ósmej, o osiemnastej piętnaście, osiemnastej trzydzieści ten panel, cykl tych prelekcji i wykładów. Można już w przedsprzedaży zakupić bilety przez Revoluta, aczkolwiek będziemy tam na miejscu wejściówki sprzedawać, więc tutaj jakby nie, nie należy się napinać. Oczywiście dzieci można zabrać ze sobą za darmo do szesnastego roku życia i zapraszamy no, wszystkich, całe rodziny, także można przyjechać, też skorzystać z restauracji hotelowej. Będą też stoiska, będzie można zakupić produkty naturalne, kremy, różnego rodzaju kosmetyki, wyroby. Także no, serdecznie zapraszamy.
Tak, z mojej strony tutaj chciałabym też z całego serca podzielić się z, z Wami moimi wrażeniami, że takie imprezy bardzo dużo wnoszą do życia zazwyczaj, spotyka się niesamowitych ludzi, dostaje się takiej, e, niesamowitej inspiracji, chęci do działania, także z całego serca polecam tą imprezę. Patronat medialny nad imprezą ma Hello Irlandia, więc wszystkie te informacje też będziecie mogli znaleźć na social media Hello Irlandia. Także z całego serca Was zapraszamy. Joanna, bardzo Ci dziękuję za tą opowieść, zaproszenie i
Ja bardzo też y, chciałam podziękować wszystkim osobom, które pomagają, które są zaangażowane i rzeczywiście y, dzięki nim y, gdzieś ta promocja idzie dalej w świat. Dziękuję też wszystkim patronom medialnym Hello Irlandia i No i zapraszam, mam nadzieję, że będzie nas dużo, że frekwencja dopisze i że oczywiście pogoda, tak? Wybraliśmy ten wrześniowy weekend ze względu na to, że mamy nadzieję na, na słońce <laughs> w Irlandii.
Tak, zwłaszcza, że to w pobliżu plaży, cudowna plaża, też miałam okazję być na spotkaniu w Shoreline Hotel, dosłownie dwie minuty wejście na plażę, cudna, szeroka plaża z pięknym piaskiem, no więc zamawiamy pogodę. Joanna, bardzo Ci dziękuję. W takim razie do zobaczenia we wrześniu i trzymam kciuki za powodzenie przygotowań.
Dziękuję serdecznie i zapraszam wszystkich.